Rozważamy dzisiaj Ewangelię o pojawieniu się Pana Jezusa zmartwychwstałego wobec Jego najbliższych uczniów. Bardzo wielkanocna Ewangelia, która z jednej strony niesie ze sobą ogromną radość wielkanocnego poranka, ale z drugiej strony wchodzi w bardzo dramatyczne wydarzenia, których echo pozostaje na pewno w uczniach Pana Jezusa jeszcze, bo kiedy patrzymy na Piotra dzisiaj, to widzimy, że jest bardzo, bardzo sfrustrowany, bardzo zmarnowany, nie wie tak naprawdę, co ze sobą zrobić. I można się domyślać, że dla zabicia tych złych myśli o tym wszystkim, co się wydarzyło, idzie robić to, co może robić w zasadzie bezmyślnie. Idę łowić ryby. Uczniowie, patrząc na niego, mówią: idziemy i my z tobą. Cóż mamy począć? Będziemy przynajmniej tobie towarzyszyć. Może przynajmniej jakiś czas przeżyjemy pożytecznie. I w ten klimat wkracza Pan Jezus zmartwychwstały. I chce coś bardzo ważnego Piotrowi powiedzieć. Ale zanim przystąpi do Piotra, najpierw usadza go przy wspólnym posiłku, takie bardzo ludzkie, ale może też i terapeutyczne. Czasami chcemy komuś coś ważnego powiedzieć, szczególnie jeżeli emocje towarzyszą temu czemuś, to może za szybko to robimy, może zbyt gorąco czasem postępujemy, może gdzieś tam w biegu chcemy poinformować, to może przynieść jakiś taki odwrotny skutek. Tutaj Pan Jezus uspokaja całą tę atmosferę, przede wszystkim swoją obecnością, jakby ujarzmia te wszystkie lęki, niepewności, a potem odbywa się ten piękny dialog miłości między Panem Jezusem a świętym Piotrem. Właśnie pytanie o miłość. Czy kochasz mnie więcej, aniżeli ci? Rewelacyjne pytanie, bo ono zawsze wytrąca wszelkie ludzkie argumenty z rąk w sytuacji, kiedy czegoś się nie chce, kiedy ma się do czegoś opory. Pan Jezus zapyta, a kochasz mnie więcej aniżeli ci? I na to pytanie naprawdę osoba wierząca nie może inaczej odpowiedzieć, jak tylko tak, Panie, kocham Cię.